Język polski trudny bywa i dlatego detektywa trzeba mieć od liter, bo on wie dobrze jak i co. Detektyw Literka, detektyw Literka. Uważnie patrzy, uważnie zerka, by wytropić każdy błąd, no i się go pozbyć stąd. Detektyw Literka dobrze się ma. Detektyw Literka to właśnie ja. Ja z maszyny zrobię auto, statkiem nazwę karabal. Czemadan odstawię na bok i z walizką ruszę w dal. W tej walizce są literki, z nimi jest ambaras wielki. By nie zjadła mnie ta sforka, wsparcie mam od profesorka. Detektyw Literka, detektyw Literka. Uważnie patrz, uważnie zerka, by wytropić każdy błąd, no i się go pozbyć stąd. Detektyw Literka dobrze się ma. Detektyw Literka to właśnie ja.
Mam cię, złodzieju, nie ruszaj się!
O matko! Aleś mnie przestraszył, uspokój się! To ja!
No to ty mi nie rób takich numerów. Co ty tutaj robisz? Jak się tu znalazłeś?
Normalnie, przyszedłem, bo przed nami kolejne śledztwo. No, byliśmy umówieni. Co, nie pamiętasz?
Nie no, pamiętam, ale jak tu wszedłeś? Przecież nikogo nie ma w domu, a ja bardzo dobrze pamiętam, że zamykałem drzwi.
No tak, były zamknięte.
No to co, włamałeś się?
Nie, otworzyłem drzwi kluczem, który mi dałeś, gdybyś kiedyś się spóźniał. No to spóźniałeś się, to skorzystałem. No wszedłem do laboratorium. No dosłownie przed chwilą, żeby zapoznać się z twoimi notatkami. No.
A no tak, a ja już myślałem, że to złodziej, który przyszedł, żeby...
Żeby obkraść laboratorium.
Ej, nie obkraść, mój przyjacielu, nie obkraść. Ty chyba straciłeś językową czujność, bo przed chwilą popełniłeś błąd.
Faktycznie, powinienem powiedzieć okraść. No patrz, i mamy się czym zająć. Dobra, ja zostawiam płaszcz i zaraz idziemy na kanapę.
A kogo zaprosimy?
No, skoro poruszyliśmy temat włamań, to może detektywa.
Ale ja jestem detektywem.
No to tajnego detektywa.
No dobra, spróbujmy.
Więc Dutris nie chce ciasta, więc zapraszam kogoś z miasta. Woo!
Co jest? O! Pan musiał się tu od razu pojawić.
A, ja się pojawiam, kiedy chcę. Rozumiemy się?
Ale jak w ogóle doszło do tego?
<laughs> Żartowałem. Wiedziałem, że w trakcie śledztwa okaże się i śledztwo się rozpocznie w czasie od teleportacji. To to, co na myśli miał mój szef, mówiąc, że to wyjątkowa misja. Kim pan jest?
Detektyw.
Tajny?
Nie, <laughs> oficjalny. Ja się z moją działalnością nie kryję. Jestem detektywem literką, tropię błędy językowe i bezwzględnie je eliminuję.
Błędy językowe. A, błędy językowe to może pan sobie tropić. Ale tę sprawę przejmuję ja. Proszę się nie ruszać i niczego nie dotykać. I nic nie mówić. Wszystko, co pan powie, będzie użyte przeciwko panu.
Co pan robi?
Rozpoczynam tajne śledztwo. Muszę najpierw zabezpieczyć ślady.
Zaraz, co pan robi?
No powiedziałem przecież wyraźnie. Proszę się nie ruszać, bo zatrze pan istotne ślady.
Ale to są moje rzeczy, niech pan to zostawi!
A, gagatku. Czyli jesteś zamieszany w tej sprawie.
W jakiej sprawie? Chyba pan fakty myli.
<laughs> Mylę fakty. Ja nigdy nie mylę faktów, cwaniaczku. Siadaj i się nie rusz, muszę cię przesłuchać.
To ja muszę cię przesłuchać. Co ty w ogóle sobie myślisz, że tak po prostu pojawisz się w laboratorium detektywa Literki i bez żadnego powodu będziesz mnie przesłuchiwał? Mnie, detektywa Literkę? Zdejmij te swoje śmieszne rękawiczki, siadaj i nie denerwuj mnie! Cwaniaczek.
Myślałem, że mam zabezpieczyć ślady włamania.
Spokojnie, też myślałem, że doszło do włamania, ale nie doszło, to już pewne.
To po co mnie tutaj
Teleportowaliśmy cię tutaj po to, żebyś pomógł w językowym śledztwie.
A, to mamy współpracować?
Tak, współpracować.
Co udało ci się ustalić?
Mnie i mojemu przyjacielowi profesorkowi udało się ustalić, że nie mówi się obkraść, tylko okraść. No i teraz szukam, kto mógłby to potwierdzić.
Potwierdzam. Polacy na Litwie mówią tak pod wpływem języków wschodnich. Poprawna forma brzmi okraść.
O!
I po sprawie. <laughs> Dziękuję ci bardzo.
Jak to po sprawie? Tylko tyle? Myślałem, że będzie trudniej, że będzie szczelenina jakaś.
No wiesz, eliminowanie błędów z polszczyzny na Litwie nie musi być takie trudne. Wystarczy chwileczkę pomyśleć. <laughs> Co pan Sowa na to?
Zdecydowanie prawda. Prawdą też jest to, że nie można mówić złodzieje obkradli mieszkanie. Poprawnie to zdanie brzmi złodzieje okradli mieszkanie. Niepoprawne obkraść pojawiło się w polszczyźnie na Litwie, ponieważ we wszystkich językach wschodnich pojawia się w tym przypadku przedrostek ob. W języku rosyjskim obokraść, białoruskim obkraści, ukraińskim obkradaci. Jest więc to tak zwana kalka zdana w gwarze. Trudność rozgraniczenia przedrostków o i ob wynika również z tego, że w innym polskim wyrazie o podobnym znaczeniu pojawia się przedrostek ob, obrabować, a w jeszcze innym synonimie ograbić. Trzeba zatem zapamiętać tę różnicę i mówić poprawnie. Okraść, obrabować, ograbić. Da się zapamiętać.
Detektyw Literka to właśnie ja.
W takie miejsce jak tym razem, to ty mnie, detektywie, już nie teleportuj. No, to była zdecydowanie rozczarowująca wycieczka.
Tak, a dlaczego?
No tragedia normalnie. Trafiłem do jakiegoś ponurego pomieszczenia. Nikt się nie odzywał, nie odpowiadał na pytania, no, nie pozwalali niczego dotknąć, tylko tak podejrzliwie patrzyli.
Podejrzliwie? To chyba wszyscy tajni detektywi tak mają. Ten, co tu był, też tak się zachowywał, zanim mu nie wytłumaczyłem, o co chodzi. Potem był już nawet sympatyczny i nawet potwierdził, że nie obkraść, a okraść się mówi.
No a tamci jego koledzy to nie dali mi nawet szansy na wyjaśnienie. Słowa ze mną nikt nie zamienił.
Czyli trochę się nanudziłeś z tymi detektywami.
<laughs> Trochę? Jak dobrze, że ty nie jesteś tajnym detektywem, bo gdybyś się tak zachowywał jak oni, to ja bym umarł z nudów.
A więc, żebyś się nie nanudził, proponuję zagadkę.
No świetnie, wy też posłuchajcie i zgadujcie.
On ma czarny kapelusz i płaszcz, to który czaruje, a jeszcze miesza jakieś mikstury. On może mieszkać na przykład w jakiejś jaskini.
Detektyw Literka to właśnie ja.
Może bezpośredniego związku rozwiązanie dzisiejszej zagadki z tajnym detektywem nie ma, ale właśnie z nim mi się trochę kojarzy.
Chyba wiem, co masz na myśli. Jak byłem w tym biurze tajnych detektywów, to czułem się tak trochę jak w bajce, jak w jakiejś tajemniczej krainie.
<laughs> Ci tajniacy są tajemniczy, podejrzliwi, zadają dziwne pytania, a potem nie słuchają odpowiedzi.
Mnie to nawet pytań nie zadawali. Zachowywali się jakby mieszkali w jakiejś krainie czarów.
<laughs> Otóż to, a w każdej krainie czarów powinien mieszkać przynajmniej jeden.
<laughs> Jeden czarodziej.
Tak jest, czarodziej, a nie, jak to często na Wileńszczyźnie słyszę, kaldun.
Kaldun to rosyjskie słowo, które oznacza czarnoksiężnik, czarodziej, mag, a w języku polskim takiego słowa nie ma.
Tak jest, mój językowy czarodzieju. A co powiesz na magiczny wiersz pana Sowy?
Świetny pomysł. Czas na poezję.
Użyj magii i z języka, brzydki kołdun niechaj znika. Niech z kretesem on przepadnie, a ty zawsze mów już ładnie. Powiedz mag albo czarodziej, w dobre słowa zdanie odziej. Rzeczy nazwij po imieniu, nie urągaj ich znaczeniu. Nawet gdy ktoś coś ukradnie, opisz to zdarzenie ładnie. Okradł powiedz jak należy, bo w obkradł nikt ci nie uwierzy. A teraz, żeby w głowie wszystko zmieścić, czas na profesorka teścik!
<laughs> Niezła historia z tym dzisiejszym niby włamaniem do laboratorium, prawda? Detektyw zapomniał, że dał mi klucze i wziął mnie za złodzieja. A propos, pamiętajcie o tym, żeby zawsze zamykać dom, kiedy wychodzicie z niego ostatni. Bo jak to mówią, okazja czyni złodzieja, a praktyka czyni mistrza. Dlatego trzeba przećwiczyć to, czego się dziś dowiedzieliśmy o języku polskim. Wybierzmy poprawne zdania. A. Złodzieje obkradli mieszkanie. B. Złodzieje okradli mieszkanie. C. Uważaj, żeby cię nie obkradli. D. Uważaj, żeby cię nie okradli. E. Obkradali sklepy i sprzedawali towar na bazarze. F. Okradali sklepy i sprzedawali towar na bazarze. Klucz do rozwiązania tego zadania jest bardzo prosty. Wystarczy wyeliminować wszystkie zdania, w których pojawia się niepoprawne słowo obkradać, którego w polszczyźnie nie ma. Zaznaczamy zatem jako poprawne odpowiedzi B, D i F.
Detektyw Literka to właśnie ja.
Od wielu już śledztw, przyjacielu, podziwiam te twoje testy, ale także wdzięk, z jakim przekazujesz tę trudną wiedzę. Jesteś prawdziwym czarodziejem.
O, bardzo ci dziękuję. Dobrze, że nie jestem kaldunem. <laughs>
Już nigdy cię tak nie nazwałbym, no bo to po prostu fatalnie brzmi po polsku.
Tym bardziej, że są inne słowa, którymi można zamienić tego rosyjskiego kalduna. Na przykład mag, czarnoksiężnik.
No i tak, no ten czarnoksiężnik jest już nawet lepszy. Chociaż nie wiem, czy wiesz, ale dawniej czarnoksiężnik zajmował się złą magią.
No tak, bo korzystał z czarnych ksiąg, ale były też i białe. Ale później nabrał już jednak pozytywnego znaczenia. Zaczęto go używać do opisu osób bardzo zręcznych, biegłych, dokonujących rzeczy nadzwyczajnych.
A i my też dokonaliśmy dziś rzeczy nadzwyczajnej. Wyeliminowaliśmy z polszczyzny na Litwie kolejne błędy.
A zrobiliśmy to przy pomocy tajnego detektywa, pana Sowy, dzieciaków, no i oczywiście waszym. Bądźcie z nami podczas kolejnego językowego śledztwa.
Do zobaczenia!
Pa, pa.